Rekrutacja. <laughs> Na pewno rekrutacja, dlatego, bo wszystkich nas, niektórych bardziej, niektórych mniej, kosztowało to ogrom stresu.
Tak.
Dla części z nas, na przykład dla mnie, była to tak naprawdę pierwsza rozmowa o pracę i nie dość, że pierwsza, to jeszcze bardzo wymagająca i bardzo oficjalna. I kosztowało nas to też dużo przygotowań, takiego przygotowania merytorycznego, informacji już o pawilonie i o tym, jak będzie wyglądała nasza praca. Rozmowy rekrutacyjnej w 3 językach, <laughs> więc było to po prostu naprawdę duże wydarzenie, a jeszcze dodatkowo, ponieważ było online, to na przykład dla mnie brak kontaktu z człowiekiem też był takim czynnikiem stresującym.
W ogóle mi się wydaje, że cały ten proces przebiegł dosyć gładko, właśnie zwłaszcza te dokumenty, które musieliśmy załatwić, wszystko to było trochę odgórnie ułatwione dla nas, więc nie musieliśmy się za bardzo tym stresować. Uzyskaliśmy bardzo dużą pomoc od uczelni, na pewno.
Na pewno uczelnia zadbała o to, żeby upewnić się, że czujemy się ze wszystkim komfortowo, że na pewno wszystko jest załatwione i też, że uczelnia dała nam możliwość zakończenia studiów w takim czasie, jak planowaliśmy, a nie, że wyjazd oznacza od nas przedłużenie studiów o rok.